Cześć, Paweł Grzech melduje się z tej strony. Witaj ponownie już na trzeciej części szkolenia Pomysł na dochodowy biznes w domu. Jeśli chcesz skutecznie budować swój biznes i zarabiać więcej pieniędzy, aby pewnego dnia stać się niezależnym finansowo, to musisz bardzo poważnie potraktować to następujące zdanie, które i tak bardzo często jest powtarzane przez wielu ludzi sukcesu. Im bardziej będziesz pomagać innym odnieść sukces i powodzenie w biznesie oraz w życiu, tym większy sukces odniesiesz ty. To zdanie powiedział, o ile dobrze pamiętam, bardzo znany trener biznesu ze Stanów Zjednoczonych Zig Ziglar. I ta filozofia jest naprawdę bardzo ważna, ale jeśli chcesz przyciągać do siebie jeszcze więcej zmotywowanych osób, to musisz zacząć stosować jeszcze jedną równie ważną formułę. Mianowicie musisz nauczyć się, aby najpierw dawać wartość bez oczekiwania czegokolwiek w zamian. Oczywiście zanim w ogóle coś jeszcze dostaniesz. I przeczytaj to zdanie kilka razy i postaraj się je dokładnie zrozumieć. A najlepiej zapisz sobie gdzieś na kartce papieru i powtarzaj kilka razy dziennie. W naszym zespole zinterpretowaliśmy to zdanie w następujący sposób. Po pierwsze, musisz się dowiedzieć, musisz zrozumieć, dlaczego inne osoby w ogóle mają chcieć podjąć z tobą współpracę. A takim głównym argumentem przemawiającym właśnie za podjęciem z tobą współpracy wcale nie muszą być twoje produkty czy możliwości biznesowe. To dzieje się dlatego, ponieważ dajesz ludziom informacje oraz narzędzia, które pomagają im w rozwiązaniu ich problemów. I w taki właśnie sposób te osoby obdarzają cię już na samym początku bardzo dużym kredytem zaufania. A dzięki temu, że twoje informacje mają dużą wartość, pozycjonujesz się jako doradca, jako ekspert, czyli taka osoba, która najpierw oferuje wartość bez oczekiwania czegokolwiek w zamian. Czyli oferujesz wartościowe informacje oraz narzędzia i właśnie w taki sposób dajesz ludziom coś od siebie. Dzięki temu budujesz pozytywne relacje i zaufanie do własnej osoby. A gdy ktoś kupi na przykład produkt, który polecasz, to jest to tak naprawdę największy kredyt zaufania, jaki możesz kiedykolwiek otrzymać i który jest bardzo ważny na późniejszym etapie konwersacji. Dlatego zawsze o tym pamiętaj, aby oferować tylko i wyłącznie wartościowe narzędzia oraz wartościowe informacje. Ale co jeśli nie masz jeszcze stworzonych materiałów i narzędzi, które możesz oferować swoim potencjalnym współpracownikom i klientom?
W takim wypadku mam dla Ciebie idealne rozwiązanie. Jeśli zdecydujesz się korzystać z allinone Business System, to dostaniesz do ręki narzędzie, czyli gotowy system marketingowy, który, możesz mi uwierzyć, w znacznym stopniu ułatwi oraz zautomatyzuje Twoją pracę. Będzie to również taki dodatkowy atraktor dla Ciebie, dzięki któremu zaczniesz wyraźnie wyróżniać się z tłumu i będziesz stopniowo pozyskiwać coraz więcej osób do swojego zespołu. Więcej informacji o tym systemie znajdziesz dokładnie poniżej tego filmu wideo. A teraz mam jeszcze bardzo ważną wskazówkę dla wszystkich tych osób, które dopiero rozpoczynają swoją działalność w internecie. Otóż, jeśli dopiero rozpoczynasz swoją karierę w e-biznesie, to musisz nauczyć się, i to tak szybko, jak to tylko możliwe, jak działa prawdziwy marketing, ponieważ dopiero wtedy zaczniesz tworzyć własną listę kontaktów i będziesz skutecznie budować swój biznes. Listę swoich znajomych i rodziny, czyli tak zwany zimny rynek, ponieważ tak naprawdę rodzina i twoi znajomi to nie jest ciepły rynek, to nie jest najlepszy rynek do wyboru, tylko niestety dużo osób jeszcze tak myśli, a to jest po prostu kompletna bzdura. Czyli wracając do tematu, swoją rodzinę i swoich znajomych również możesz poinformować o swoim biznesie. W tym naprawdę nie ma nic złego, ale przede wszystkim musisz nauczyć się słuchać tych ludzi, ponieważ poprzez zadawanie odpowiednich pytań i słuchanie odkryjesz, czy w ogóle istnieje jakieś zainteresowanie Twoim biznesem. Jeśli tak, to oczywiście super, ale musisz również zdawać sobie sprawę z tego, że istnieją o wiele efektywniejsze metody budowania biznesu. I właśnie dlatego, właśnie w tym celu powstał allinone Business System. Chodzi tutaj o to, aby ludzie sami prosili Cię o prezentację Twoich możliwości biznesowych, a nie na odwrót. I na początku musisz dokładnie określić grupę ludzi, do których chcesz skierować swoją ofertę. Czyli jeśli chcesz zbudować dochodowy biznes i chcesz osiągnąć niezależność finansową, to masz tak naprawdę dwie grupy docelowe do wyboru. Są to osoby, które aktywnie szukają nowych możliwości biznesowych, aby poprawić na przykład swoją sytuację finansową, oraz osoby, które już działają albo kiedyś działały w tej branży. Może jesteś teraz trochę zdziwiony, ale zastanów się przez chwilę. Weźmy dla przykładu tradycyjny biznes i załóżmy, że jesteś właścicielem dużej firmy i szukasz nowych pracowników do działu marketingu. I teraz, komu dasz pracę? Zatrudnisz osobę, która wcześniej pracowała na takim samym lub podobnym stanowisku, czyli posiada już jakieś doświadczenie w tym zakresie, czy postanowisz zatrudnić pierwszą lepszą osobę z ulicy? Odpowiedź jest tak naprawdę bardzo prosta.
Grupą docelową w AllinOne Business System są z jednej strony osoby początkujące, które chcą zmienić swoją sytuację finansową oraz osoby, które już mają jakieś doświadczenie w e-biznesie, ale może nie otrzymały jeszcze odpowiedniego wsparcia oraz odpowiednich narzędzi. I wyobraź sobie teraz, że posiadasz profesjonalny system marketingowy, który dosłownie pomaga Ci w Twojej działalności i w znacznym stopniu automatyzuje Twoją pracę. System, który serwuje Ci na tacy nowych współpracowników, a co najważniejsze, szkoli już Twoich obecnych partnerów biznesowych. Bez jakiejś specjalistycznej wiedzy technicznej możesz wystartować i zarabiać. Musisz mieć po prostu dostęp do internetu i podstawowe umiejętności obsługi komputera oraz oczywiście chęci do nauki i do działania. Ponieważ jeśli chcesz, to całej reszty możemy Cię nauczyć. Wystarczy, że dołączysz dzisiaj do AllinOne Business System, otrzymasz wszystko to, co jest Ci potrzebne do budowy własnego biznesu w marketingu partnerskim. Od samego początku zaczniesz stawiać mocne fundamenty pod swój biznes. Pokażę Ci również, jak budować minimum 3 niezależne źródła dochodu z 3 różnych programów partnerskich jednocześnie. Dostaniesz oczywiście wszystkie moje obecne i przyszłe szkolenia oraz cały system do budowy e-biznesu, czyli gotową i profesjonalnie przygotowaną kampanię e-mail, strony przechwytujące, strony ofertowe i wiele, wiele więcej. Cała wartość tego pakietu to minimum 997 zł, a Ty oczywiście dostajesz to wszystko bezpłatnie jako bonus. Jak widzisz, otrzymujesz kompletny system marketingowy oraz identyczne narzędzia i materiały, których ja osobiście używam na co dzień do budowy mojego biznesu właśnie w oparciu o marketing partnerski. I pod tym filmem wideo znajdziesz właśnie specjalnie skonstruowany taki system do budowy trzech niezależnych źródeł dochodu. Dołącz do nas już dzisiaj i już teraz zacznij budować własną karierę w najlepszej branży na świecie.